Once again.
O, dobra, nagrywamy. Cześć wszystkim. E, mamy do przetestowania. To jest zestaw, zestaw trzy fontanny GoGo Dance. Nie wiem, dlaczego oni to opakowali w tak wielkie pudło. Nie no, to jest kurde kompletnie bez sensu. Jak tu są tylko trzy takie... Mhm. Nie wiem, czemu tak zrobili. Tak czy inaczej, mamy tutaj zaznaczone na fioletowo, na zielono, a to jest chyba na czarno. I tak. Kod produktu J W trzydzieści siedem. Kaliber dwadzieścia dwa milimetry. Na zewnątrz może i jest. No dobra, nie wnikam. E, ilość mieszanki mamy sto dziewięćdziesiąt gram. Na takie trzy fontanienki to jest dużo. To jest naprawdę dużo. Kategorię mamy F dwa, F dwa i to wszystko. Jakiś kodzik mamy Q R, nie wiem do czego, czy do odpalania, czy do efektu, jak to wygląda. Informacje, że nie odpalać pod alkohol, pod wpływem alkoholu, że materiał wybuchowy. Dobra, jakie mamy efekty? Srebrna fontanna z zielonymi gwiazdkami. Może ja wam pokażę. Tak, i będę czytał. Srebrna fontanna z zielonymi gwiazdkami plus crackling z czerwonymi gwiazdkami. Złota fontanna, czerwone, fontanna czerwone, nie wiem co, czerwone, samo czerwone. Zielone gwiazdki trzeszczące chryzantemy plus żółte gwiazdki crackling. No i co? No i to wszystko. Podobność to jest troszeczkę większa od Jorge Margarita, że jest ciut lepszy, fajniejszy efekt. Um, ile ona kosztuje? Coś koło dwóch dych. Coś takiego, koło dwudziestu złotych. Jeśli mi się, jeśli znajdę, wstawię gdzieś i zobaczymy, ile faktycznie kosztuje. Ile ja dałem, nie odpalimy, zobaczymy. Ostatnio odpalaliśmy od te nowe, od Piromaxa e, No Limits. Odpalaliśmy tą trzy, to była lawa? Nie pamiętam symbolu. Lawa, też od Piromaxa, też nowość. Nie zachwyciła. Tu mamy kombinację trzech różnych efektów, czy nawet więcej. Zobaczymy, porównamy.
Tamta też kosztowała coś koło dwudziestu złotych, ta lawa. To też coś koło dwudziestu złotych, które będzie lepsze. Ale mi się wydaje, że to będzie chyba fajniejsze. No Limits, jakieś osiemnaście złotych. Bardzo fajne, duży crackling, ale kurczę, czemu taka krótka? Dobra, tak jak mówię, będzie ciemniej, odpalimy, zobaczymy, ocenimy. Dzięki wielkie, zapraszamy do oglądania. No, znaczy siema, siema, już opowiadałem o tym.
No siema. Aha, dobra, odpalamy.
<laughs> Możemy odpalać, bo ja już to opowiadałem o tym. Gogo Dance. <clears throat> Gogo Dance. Jorge. Oj, za blisko stoję. Fajna, nie?
O, fajne.
No, bardzo długie są przerwy. Powinno bardziej to płynnie iść. Fajna, ale nie jakaś rewelacyjna, nie?
Brakuje czegoś w niej.
Czegoś brakuje. Dokładnie, żebyś wiedział. Ja troszeczkę tu rozjaśnię. No, trochę cię nawet cię widać. Coś brakuje, nie? Ale ogólnie
No, czy jest lepsza od Margarity?
nie powiedziałbym, nie?
Nie.
Nie powiedziałbym, że była lepsza od Margarity. Trzeba było, wiesz, je razem
Odpalić gdzieś obok.
odpalić, tak. I wtedy byśmy wiedzieli. Dobra, to tyle.
Aha, papier i karton pod tym, że, że jest.
No, bardzo, bardzo tutaj dużo tego. Mogli to zdecydowanie mniejsze zrobić, a zrobili bardzo duże.
Może już zrobili większe, żeby się...
Na sto dziewięćdziesiąt gram spodziewałem się, że będzie fajniejsza. Dobra, weź ją tam na razie, połóż z boku, później ją weźmiemy.
Co?
No i co?
Um, Margarita lepsza.
Margarita chyba lepsza. Tym bardziej, że tańsza, że delikatnie dokładamy i mamy dwie margarity, nie?
No.
No, dobra. Łapeczka.
W górę. E, zostawcie subskrypcję i dajcie znać w komentarzu pod filmem, czy odpalaliście ją, czy wam się podobała i tak dalej, i tak dalej.
Tak. Dokładnie. Tak jest. No, no i to kończymy. Na razie, siema.
<laughs> Cześć.